Koparka kołowa Komatsu PW130, rok produkcji 2006, świeżo sprowadzona z Niemiec. Dodatkowe wyjścia hydrauliczne. Szybko złącze Lenhofa z 2014 roku. Jedna łyżka do kopania w komplecie. Ramie 3 razy łamane. Z przodu pług. Opony 3 są nowe w maszynie. Sprzęt bardzo ładny w oryginale. Nic nigdzie nie malowany. Posiada stabilizację. Łyżka cała, nieponiszczona. Fotel operatora nieprzetarty, książka. Maszyna odpala na dotyk. Monitor może na filmie trochę być słabo widoczny, ale go bez problemu widać. I jej przebieg to 10, moment, 10 300 godzin ona ma. Jest w pełni sprawna, sprawdziliśmy ją na naszym drugim placu. Kopała, a także jechała na kołach tam 8 km w jedną stronę bez żadnych problemów i maszyna naprawdę gotowa do dalszej pracy, bez żadnych, na wolnych obrotach bez problemu się podnosi. Wszystko jest w porządku. Zapraszam do oglądania i testowania maszyny. Pozdrawiam.